Opera Garnier nie tylko zachwyca wciąż swoją architekturą, ale nadal kontynuuje swoją misję jako centrum kultury i sztuki. Wciąż odbywają się w niej występy operowe, baletowe, koncerty oraz wiele, wiele innych spektakularnych wydarzeń.
Każdy detal tego miejsca odzwierciedlał ducha estetyki Belle Époque i ideału sztuki w ówczesnym okresie. Jednym z najbardziej wspaniałych miejsc w Operze Garnier jest zdecydowanie jej sala teatralna. Złote maski teatru, czerwone fotele i przepiękny sufit malowany przez Marca Chagalla, a więc wielkie nazwisko, sprawiają, że to miejsce jest prawdziwym arcydziełem. To tu odbywały się spektakularne opery i balety, a wielcy artyści całego świata występowali na jej scenie. Sala ta emanuje duchem sztuki, ale przede wszystkim prestiżu. W tym miejscu zdecydowanie czujemy, że historia i współczesność spotykają się w jednym miejscu, w dźwięku i widowisku. To uczta dla oczu oraz uszu.
Opera Garnier to przykład neobarokowej architektury o niezwykłym bogactwie detalu. We wnętrzach jesteśmy w stanie zobaczyć mnóstwo ornamentów, rzeźb czy kolumn i to wszystko w szczerym złocie. Marmurowe klatki schodowe oraz przepych w każdym zakamarku. Zobaczmy to z bliska.
Wnętrze jest bardzo bogato ozdobione złotem, lustrami, kryształami i freskami. Jest to przykład eklektystycznego stylu, który łączy elementy różnych epok i kultur. Ściany i sufity złotej sali pokrywają freski, które przedstawiają różne sceny, alegorie i postaci z mitologii oraz historii. Malowidła te są dziełem wybitnych artystów i dodają wnętrzu niezwykłego uroku artystycznego.
Złota Sala w Operze Garnier to nie tylko piękne wnętrze, ale także ważny element historii kultury francuskiej. Jej dekoracje, freski i bogactwo detali uczyniają ją jednym z najbardziej wspaniałych miejsc w Paryżu, które przyciąga miłośników sztuki i architektury z całego świata.
Nasza podróż po architektonicznych skarbach architektury Paryża prowadzi nas dzisiaj pod Grande Arche. To miejsce, które reprezentuje sobą nie tylko nowoczesność, ale i wyrafinowaną architekturę w centrum miasta. To nie tylko niezwykła budowla, to również ogromny symbol nawiązujący do łuku triumfalnego, który znajduje się naprzeciwko tej budowli. Należy do tak zwanej osi historycznej łączącej wieżę Eiffla, Łuk Triumfalny i właśnie omawiany Grande Arche na planie mapy Paryża.
Jest to ogromna biała konstrukcja, która przyciąga uwagę z daleka. Grande Arche został zbudowany z wykorzystaniem nowoczesnych technologii i materiałów. Jego konstrukcja opiera się na stalowych ramach i szklanych panelach, co nadaje mu minimalistyczny wygląd. Jest to ogromna, biała konstrukcja w kształcie prostokąta, która wydaje się przenikać niebo. Jej czysta, minimalistyczna estetyka sprawia, że emanuje elegancją i nowoczesnością. Kiedy stoimy przed nim, czujemy, że Paryż to miasto, które jest jednocześnie świadkiem ogromnych, wielkich wydarzeń historycznych i twórcą nowoczesności. Zwłaszcza tu, na dzielnicy La Défense.
Niestety dzisiaj tak się stało, że nie wjedziemy na górę i nie zobaczymy tak pięknej panoramki, jak myśleliśmy. Niestety jest zamknięte definitywnie dla publiczności. Przepraszają, dziękują za przybycie. No nic, także mamy kolejny powód, by wrócić tutaj jeszcze raz. Grande Arche to miejsce, które łączy w sobie przeszłość i teraźniejszość w jednym miejscu, ale to również hołd dla tradycji architektonicznej Francji oraz pokaz jej innowacyjnego ducha.
Tuż obok znajduje się również znany obiekt, tym razem rzeźbiarski, którego nazwa brzmi Le Puits. To monumentalna rzeźba kciuka stworzona przez francuskiego artystę Césara Baldacciego, o ile oczywiście dobrze wymawiam jego nazwisko. Ma dwanaście metrów wysokości i jest wykonany z brązu. Znajduje się tuż obok Grande Arche i jest jednym z charakterystycznych symboli tego obszaru. Bazylika Sacré-Cœur jest znana z charakterystycznej białej fasady, która przyciąga uwagę z daleka.
Kontynuując naszą podróż, przechodzimy dziś pod Bazylikę Sacré-Cœur, znajdującą się na wzgórzu Montmartre. To miejsce o szczególnym znaczeniu religijnym, ale także jedna z największych pereł architektonicznych miasta.
W centrum fasady e, znajduje się ogromny kopułowy fronton, czyli taki przedsionek, który jest wspierany przez kolumny i zdobiony ornamentami. Bazylika ma kształt krzyża łacińskiego, co jest bardzo charakterystyczne dla wielu kościołów katolickich. Wnętrze jest przestronne oraz zdobione freskami i malowidłami, które przedstawiają sceny z życia Jezusa Chrystusa i innych postaci religijnych. Bazylika jest znana z pięknych mozaik, które pokrywają różne części wnętrza. W bazylice znajduje się również kopuła, która oferuje panoramiczny widok na Paryż i właśnie zaraz udamy się na jej szczyt.
Bazylika Sacré-Cœur to nie tylko kościół, to symbol wiary i historii. To miejsce, które zachwyca swoim architektonicznym pięknem przez wiele lat, ale również wzbudza duchowe emocje. Jeśli macie chwilę, to również zachęcam wejść na wieżę, na której właśnie się znajdujemy, ponieważ widać z niej całą panoramę miasta. Od dzielnicy La Défense, Łuk Triumfalny, czy chociażby wieżę Eiffla, która tworzy wielki trójkąt na mapie, o której wcześniej wspominałem, będąc przy Grande Arche.
Podążając kolejnymi uliczkami Paryża, przybywamy pod prawdopodobnie jeden z najbardziej monumentalnych i imponujących symboli tego miasta, a mianowicie Łuk Triumfalny. To nie tylko monumentalna budowla, ale także manifestacja chwały i wielkości narodu francuskiego, postawiona z inicjatywy samego Napoleona Bonaparte po jego wielkich zwycięstwach, co może symbolizować między innymi grupa rzeźbiarska po mojej lewej stronie, szerzej znana jako Marsylianka. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Rzeźba ta przedstawia postać kobiety, symbolizującą wolność i ludność. Wznosząca się nad tłumem prowadzi go do zwycięstwa. Jest przedstawieniem tego, co Francja chce sobą reprezentować. Wolność, równość i braterstwo.
Jego monumentalna fasada zdobiona rzeźbami i fryzami jest wspaniałym przykładem klasycyzmu. To miejsce, które nie tylko budzi respekt, ale także fascynuje swoimi architektonicznymi detalami.
Jednak prawdziwa nagroda czeka nas na górnych tarasach Łuku Triumfalnego, gdzie cała panorama Paryża otwiera się na naszych oczach. Jesteśmy stąd w stanie podziwiać wieżę Eiffla, katedrę Notre Dame oraz dzielnicę La Défense w pełnej swojej krasie. Jest to również świetna alternatywa dla osób, które nie miały okazji być na wzgórzu Montmartre, na Bazylice Sacré-Cœur i zwiedzać jej tarasów oraz patrzeć na panoramę miasta, więc łuk wydaje się do tego być idealną propozycją.
Kolejny etap naszej podróży przez Paryż to wizyta w Luwrze. Miejsce, które jest zarówno budowlą, jak i skarbnicą sztuki oraz historii. To jedno z najważniejszych muzeum na świecie, o ile nie najważniejsze, i jednocześnie majestatyczna budowla. Louvre to oczywiście nie tylko muzeum, to cały system pałacowy i kompleks, który przez wieki był świadkiem historii Francji. Początki jego budowy sięgają aż dwunastego wieku, czyli podobnie jak katedry Notre Dame, kiedy to pełnił funkcję zamku. Nie można opowiedzieć jednak o Luwrze bez wspominania o jego ikonicznej piramidzie. To nowoczesne dzieło architektury, które zostało zaprojektowane przez słynnego architekta Ieoh Ming Peia. Wydaje się, że kontrastuje ona z historycznym otoczeniem, które widzimy dookoła, ale jednocześnie harmonijnie łączy starość z nowoczesnością. Piramida to jednocześnie wejście do muzeum, które jest jak prawdziwa brama prowadząca do skarbów kultury skrywających się wewnątrz. To podróż w czasie i przestrzeni, które ukazuje ewolucję i różnorodność sztuki. Piramida w Luwrze, jak znak wodny na dziele sztuki, przypomina nam, że przeszłość i teraźniejszość mogą istnieć obok siebie w harmonii. Kodeks Hammurabiego to starożytna babilońska stela z inskrypcjami prawnymi, jest jednym z najważniejszych zabytków historycznych w Luwrze. Kodeks zawiera wiele przepisów regulujących różne aspekty życia społecznego i gospodarczego w starożytnej Babilonii. W tej sali znajduje się Mona Lisa, La Gioconda, Leonarda da Vinciego. To prawdopodobnie najbardziej znany obraz na świecie, a z pewnością jedno z najważniejszych dzieł sztuki w Luwrze. Obraz przedstawia tajemniczy uśmiech kobiety i jest ikoną sztuki renesansowej. Nike z Samotraki to starożytna rzeźba grecka z około drugiej, drugiego wieku przed naszą erą, przedstawiająca boginię zwycięstwa. Jest uważana za arcydzieło rzeźby greckiej i symbol triumfu w kulturze antycznej. Wenus z Milo. Ta rzeźba grecka przedstawia boginię miłości, Wenus. Jest jednym z najważniejszych przykładów starożytnej rzeźby greckiej i jest symbolem piękna oraz harmonii.
Kiedy przyglądamy się architekturze Paryża, nie możemy oczywiście zapomnieć o Centrum Pompidou, które znajduje się za moimi plecami. To zdecydowanie symbol awangardy i odwagi architektonicznej. To miejsce budzi skrajne emocje, od zachwytu i zdziwienia, ale zawsze pozostaje w pamięci.
Główną, charakterystyczną cechą Centrum Pompidou jest jego futurystyczna fasada, która od razu przyciąga uwagę wszystkich ludzi znajdujących się obok. Zamiast ukrywać elementy techniczne i instalacje, jak to zazwyczaj ma miejsce w tradycyjnych budynkach, architekci postanowili eksponować je na zewnątrz. Wielki przełom w architekturze, gdzie rury, rurki i przewody w różnych kolorach biegną wzdłuż fasady, tworząc niepowtarzalny wygląd budowli. Jednak to, co czyni Centrum Pompidou jeszcze bardziej niezwykłym, to jego wnętrze. Gdy wchodzimy do środka, od razu jesteśmy otoczeni wszystkimi instalacjami, rurami i przewodami, które dostarczają energię i serwisy. To jakbyśmy wchodzili do gigantycznego organizmu, mechanizmu, a cała architektura staje się ekspozycją.
Centrum Pompidou to nie tylko miejsce, które przyciąga miłośników architektury, ale również tych wszystkich, którzy poszukują i chcą zobaczyć na własne oczy najważniejsze dzieła sztuki współczesnej oraz wielkie nazwiska najwyższej klasy, takich jak Duchamp, Klein czy chociażby Frida Kahlo. Wewnątrz jesteśmy w stanie zobaczyć naprawdę najwyższej klasy dzieła sztuki współczesnej. Ale dla mnie jest to przede wszystkim wielka lekcja, że architektura również może być sztuką samą w sobie, która wychodzi poza utarte schematy i nie przestrzega żadnych reguł, które były dotychczas uznawane za kanon.
Z racji tego, że niefortunnym zbiegiem okoliczności skończyło się miejsce na dysku, to witam się już z wami, a raczej żegnam w tej trochę nieco zmiennej aurze, niż mieliśmy w Paryżu. E, możecie zgadywać też w komentarzach, w jakim miejscu się dzisiaj znajdujemy. Tu macie małą podpowiedź. E, oczywiście zachęcam do obejrzenia reszty moich materiałów, które pewnie wyświetlają się gdzieś tutaj e, z boku. Oczywiście do subskrypcji i do zostawienia komentarza, jak podobał się dzisiejszy materiał. Pozdro, siema, cześć.